Pogubili wszystkie nutki ze starych śpiewników. Kolędują na gitarze, rock'n'rolla niosą w darze, rock'n'rolla niosą w darze. Rok, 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 dobry rok, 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 dobry rok, dzieciątko z Betlejem do świata się śmieje, światło, światło idzie w mrok.
Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Życzymy Państwu tego, żeby to oczekiwanie na nadzieję wigilijną, na to, żeby nam było z sobą lepiej, żebyśmy byli dla siebie i życzliwi, i uśmiechnięci, i dobrzy, żeby to oczekiwanie wigilijne przedłużyło się na cały rok. Wszystkiego dobrego.
Ja życzę, żeby wszyscy, żeby do każdego z Państwa przyszedł ktoś w czerwonym takim kubraczku jak ja, złożył Państwu dobre życzenia, żebyście Państwo byli zdrowi przede wszystkim, no i żebyśmy mogli się znowu za rok spotkać w tym miejscu. Mam nadzieję, że już trochę w innej aurze, nie takiej wiosenno-letniej, tylko rzeczywiście zimowej. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.
Gratulujemy. I kolejny numerek to 832. No widzę pana, jaki pan uśmiechnięty. Serdecznie zapraszam. A dostanie pan nagrodę ufundowaną przez firmę Energa. To ja będę losować, bo taka szczęśliwa dzisiaj jestem.
Nagrodę dla pani ufundowała Państwowa Galeria Sztuki.
Pani mówi, że pierwszy raz coś wygrała. Mamy nadzieję, że nie ostatni. W Sopocie jeszcze przed świętami rewelacja.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.